Dzień dobry. Siena. co to za samochód? Lekarz przyjechał. Co się stało? Panienka Knoe zemdlała. I co jej jest, panie doktorze? Państwa córka umarła i nic nie mogłem zrobić, nawet nie chciałem. I to pana tak bawi, kurwa. Proszę wybaczyć, nie umiem żartować. Teraz będę poważny, no jest w ciąży. Nie wiem, który to miesiąc, bo się na tym nie znam i mam to w dupie, bo to nie moje dziecko. Gratuluję przyszłemu tacie. Czyje to dziecko? Co? Powiedz, że nie ryja kurwa. Tato, czekaj. Chciałem zapytać: I co jest kurwa z kloe? To na razie chyba tajemnica. Jebie mnie to, więc gadaj kurwa. Panienka knoema ma się dobrze, a zemdlała dlatego bo jest w ciąży. Pierdolę to. Tato. Nie zostawiaj mnie. Może zaproś ryja kurwa. Czemu nie ma miejsca przy stole? Przecież to jego dziecko. Zrobiłeś się bardzo wulgarny, nie podoba mi się to. Ale chcę cię zapewnić, że nie wiem, czy czyje to dziecko jest. Raczej twoje. Chłopiec czy dziewczynka? Lekarz powiedział, że chłopiec. Kiedy rodzisz, nie wiem. A czy nasz lekarz usuwa ciążę? Mamo. No co ty kurwa, chcę tego dziecka. Ale jeśli to dziecko ryja, to zniszczy nam nie tylko reputację, ale i rodzinę. Prawda, Lilka? Katka ma rację. Żałuję, że lekarz tylko żartował z tym, że umarłaś. Kurwa przecież powiedziałam, że to Twoje dziecko. Czego jeszcze chcesz? Poczekamy, aż się urodzi, i zobaczymy, do kogo będzie podobne. Nie chcę testu na ojcostwo, bo jestem słaby w testy. Erda, czy mogę służyć panienko Kolilko? Czy ty nie unikasz? Po tym wszystkim nie unikam. Mam robotę. Nie masz ochoty na kolejną małą przygodę? Kolejną przygodę? Nie wiem, kurwa. Spotkamy się w tym miejscu. Pewnie już słyszałeś, że moja siostra jest w ciąży. Nie chcę być gorsza. Więc się postarasz. I zrobisz mi dziecko. Chcę być matką. Ryjeczku. Masz taką skwarzoną minę, że muszę zapytać, co cię trapi. Chloe jest w ciąży. I to moje dziecko. Tak myślisz? Ciekawe. To będzie moja córeczka. Już jest moja. Żebyś się nie zdziwił. Co ty możesz wiedzieć? Jesteś stary. Tak stary, że nie dożyjesz narodzin mej córki, Ryju. Proszę cię. Kurwa ja na tych występach zbije fortunę. Ta cieszę się. Co jest przyjacielu? Martwisz mnie. Mor znowu odpierdala. Moja żona jest w ciąży i nie wiem, czy ze mną, czy z ryjem. Kurwa, to żaden problem. Jesteś moim przyjacielem. Pomogę zabić ci ryja. Nawet pomogę ci zabić knopę, jeśli będzie potrzeba. Coś wymyślimy. Kraciku. Mamy problem na backstage, co jest kurwa. Co do huja? Co to ma być kurwa? Zdzira nie umie śpiewać i jest gwiazdą wieczoru. To jakiś żart. Ale Natasza to jest artystka z najwyższej półki. Ludzie szaleją na jej punkcie. Natasza jest tu prawdziwą gwiazdą i tylko marnujesz jej talent. A ty co tu robisz, jebany śmieciu. Zapierdolę cię tu i teraz kurwa, Mar. Łapska precz. Wypierdalaj stąd natychmiast, jesteś pierdolonym pasożytem. Mor. Uspokój się, kurwa. Niech ta nagia mnie przeprosi. Kurwa wypierdalaj, albo sama ci napierdolę w ten głupi ryj. Proszę wracać do pracy. A ty wyjaśnisz mi, co ten chuj tu robił.